Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. To była dla mnie naprawdę straszna noc, nie mogłam spać. Praktycznie przez cały czas rzucałam się po łóżku. Wstałam, a raczej zwlekłam się na trybie zombie o godzinie 7. Dzisiaj miałam normalnie pracować, ale po prostu wiem, że dzisiaj nie zrobiłabym nic. Dlatego stwierdziłam, że wolę sobie wziąć jeszcze 2 dni wolnego, więc po prostu wzięłam 2 dni urlopu kolejne. Nie jestem z tym zachwycona, bo wolę wykorzystywać dni urlopu, wiecie, na wakacje, na wyjazdy lub na fajne rzeczy. Ale powiem Wam, że jeszcze chyba nigdy, jak pracuję, czy to w tej firmie, czy jeszcze jak pracowałam w innych firmach, nie brałam wolnych dni na odpoczynek. Zawsze jak brałam wolne dni, to albo na jakieś wyjazdy, które zazwyczaj w moim wykonaniu nigdy nie są odpoczynkiem, tylko wiecie, bardzo chcę wykorzystać czas, jak gdzieś jeżdżę. Albo po prostu brałam wolne dni, żeby coś pozałatwiać, a to na pogrzeb, a to jakieś sprawy urzędowe. I wczoraj też właśnie bardzo dużo się działo. Stwierdziłam, że jednak, kurczę, pracuję, męczę się w pracy, to czasami przydaje się naprawdę taki wolny czas. I dzisiaj postanowiłam sobie zrobić naprawdę lightowy dzień, tak żeby odpocząć, bo czuję, że po prostu mój organizm nie domaga i muszę trochę zwolnić, bo inaczej niedługo znowu wysiądę, a to nie będzie nikomu służyło. Całe szczęście moi szefowie się zgodzili, więc mam 2 dni urlopu, więc super, naprawdę. I od razu humor mi się poprawił, jak wiedziałam, że nie muszę się śpieszyć, wiecie, jak wiedziałam, że będę mogła sobie odpocząć. Co prawda teraz jest 8:30 i zaraz wychodzę na rekolekcję, ale to będzie tak naprawdę jeden z główniejszych punktów tego dnia. Muszę jeszcze tylko pójść na zakupy do Rossmanna, bo muszę kilka rzeczy kupić, bo mi się dosłownie kończą. A tak to po prostu już nic dzisiaj, nie mam żadnych takich planów wyjściowych. I dobrze, bo pogoda nie dopisuje. W tej chwili pada i to dość intensywnie. Jest duże zachmurzenie, stąd sztuczne światło. I mam nadzieję, że po prostu dzisiaj spędzę fajny, przyjemny, wiecie, dzień w domu, gdzie odpocznę, gdzie zregeneruję siłę. Tym bardziej, że na jutro chciałabym też sobie kilka rzeczy jeszcze zaplanować, żeby też po prostu nie marnować tego wolnego czasu za bardzo. I w sobotę też mam plany, które mi się zaczynają kumulować <laughs> powolutku, ale zobaczymy, jak to wszystko się ułoży, bo w piątek wieczorem dopiero będę miała potwierdzenie wszystkich planów. Więc wolę po prostu, wiecie, tak na spokojnie dzisiaj podejść do tego dnia. Dlatego ja teraz będę się z wami żegnać i idę do kościoła i odezwę się pewnie po powrocie. Wróciłam właśnie z kościoła i czas na drugie śniadanie. Mam tutaj herbatę w moim ulubionym kubku z Auchan.
I jest to herbata jaśminowa, zielona jaśminowa herbata Dilmah. Jedna z moich ulubionych herbat. I mam tutaj deser, raczej drugie śniadanie na deser, nie pytajcie. To jest tiramisu. I coś takiego ostatnio pojawiło się w Żabce i powiem wam, że ja już to jadłam kiedyś i bardzo mi smakowało. I dzisiaj również dostałam właśnie drugie śniadanie. Może wam pokażę, jak to wygląda, tylko musiałabym to otworzyć. Nie wiem, czy mi się to uda tak ładnie zrobić. Tak, uda mi się. Musicie chwilę poczekać, ale mam ochotę po prostu po wczorajszym poście dzisiaj na coś słodkiego, bo wczoraj nie jadłam nic słodkiego, a że jak wiecie, ja nawet nie słodzę herbaty, więc czasami muszę zjeść coś słodkiego, bo po prostu mam niedobór cukru w organizmie, a to też nie jest dobre. I już wam pokazuję, jak to wygląda, muszę to uwolnić, ok. I ten deser wygląda w ten sposób. O, zobaczcie. Naprawdę fajna mała porcja. Człowiek się nie przeje, a się naje, więc pozytywnie. Dlatego ja zabieram się za mój deserek i myślę, że po tutaj zjedzeniu deserku posiedzę chwilę na kompie, coś tam ogarnę, wiecie, publikację filmu, bo opublikował się vlog o 7. I wiecie, komentarze, grupę Instagrama i chyba pójdę się położyć chwilę, bo jestem umówiona na zakupy o godzinie 14, więc mam trochę czasu, bo teraz jest koło 10:30, więc może się trochę położę, odpocząć, bo noc była naprawdę straszna i widzę, że wyglądam strasznie, czuję się strasznie, ale wiecie, to nie jest tak, że coś mi jest, że źle się czuję, bo po prostu mam tryb zombie, najchętniej to bym przespała cały dzień, pogoda do tego jeszcze dodatkowo zachęca i wiecie, taki dzień po prostu zamuły. Nie wiem, czy wy też czasami tak macie, ale ja chcę już się rozkręcić, wiecie, chcę coś zrobić jeszcze dzisiejszego dnia, dlatego muszę odpocząć i nabrać energii. Dobra, ja się zabieram za jedzenie, bo mi herbata wystygnie. Odezwę się potem. Trochę się do Was nie odzywałam, bo po tym jak wypiłam herbatę i zjadłam tiramisu, położyłam się do łóżka. I muszę Wam powiedzieć, że taki odpoczynek był mi potrzebny, bo teraz stałam naprawdę z pozytywną energią i chce mi się coś robić. Już wiem nawet, co zrobię dzisiejszego po obiedzie wieczora, a muszę zrobić trochę porządków i też później będę miała dla Was pewną informację, ale nie odezwałam się też przed wyjściem do Rossmanna, bo szczerze mówiąc trochę najpierw sobie leżałam i odpoczywałam i smógł mnie sen, zasnęłam. I tak trochę spóźniłam się na spotkanie, na zakupy, na które byłam umówiona i musiałam szybko, szybko wyjść z domu. A że padało, nie było sensu zabierać się, szłam tylko do Rossmanna i Żabki, więc po prostu pokażę Wam teraz, co kupiłam. Tu są głównie moje zakupy, dlatego nie będę tego zamieszczać w haulu, bo to są zakupy codzienne i rzeczy, które, wiecie, będę używać, więc nie chce mi się po prostu trzymać tego nie wiadomo ile, żeby Wam to po prostu później pokazać w haulu, bo kupiłam naprawdę szokujące rzeczy, bo tak.
Pierwszą rzeczą, którą kupiłam, są pastyczki kosmetyczne. Ja kupuję zawsze te z Clinique, one są za złoty 50 i naprawdę się sprawdzają. Ostatnie patyczki dla mnie w zastraszającym tempie, bo guzik uwielbia się nimi bawić. Ale to może wam kiedyś o tym opowiem. I na przykład moja koleżanka, która ma kota, mówi, że jej kot też uwielbia patyczki, ale on nie może się nimi bawić, bo zjada watę. A guzik po prostu ma frajdę, żeby, wiecie, zedrzeć tą watę z patyczka i nie zjada, zostawia, więc trochę brudu jest, ale chociaż ma, wiecie, zabawę. Potem się po prostu to zbiera i chociaż się wyszaleje, a uwierzcie mi, naprawdę szaleje z patyczkami. Chociaż chyba ostatnio już troszeczkę odpuścił. Ale on ma takie fazy, że jak on sobie jakąś zabawkę upodoba, to po prostu 2-3 tygodnie jest zabawy non-topper, aż mu się znudzi. Jeżeli mi się uda, to wam pokażę kiedyś na filmie, jak po prostu poluje na patyczek. No oczywiście, że tutaj wszystkim, którzy lubią krytykować zabawy, wiecie, jakieś nieodpowiednie dla zwierząt, od razu mówię, że jeżeli bawi się takim patyczkiem, to zawsze jest cały czas pilnowany, żeby nic mu się nie stało. Kupiłam tonik, bo niestety ten tonik, który dostałam w Glossy Boxie, mi się nie sprawdza z Bianca. I chciałam kupić dwa toniki. Co prawda teraz używam tonik z ziai liści manuka, bo zauważyłam, że jeszcze miałam jedno opakowanie w zapasie. Ale kupiłam sobie tonik z Clean and Clear, bo ten mi poleciła Asia W na live u Sylwii Guzowskiej. Miałam kupić dwa, toniku z Every nie było. W ogóle miałam dzisiaj wrażenie, że w tym Rossmannie nic u nas nie było. I kupiłam tylko 1/3 z zakupów, które miałam na liście, więc wiecie, po prostu bez sensu. I tak, kupiłam tonik, on jest głęboko oczyszczający tonik, formuła usuwająca tłuszcz, pomaga zwalczyć pryszcze. Czyli jak dla mnie, i zaraz zobaczymy nawet do składu, bo nie spojrzałam w sklepie. Został mi on polecony, więc nie. Tutaj chyba nie ma konkretnego składu. Musiałabym się doczytać, ale teraz mi się nie chce, więc może zrobię to potem, przed używaniem. I on był akurat na promocji, kosztował niecałe 10 zł, chyba 9,90 czy coś takiego. Od razu Wam pokażę, co tutaj jeszcze mam. To akurat nie jest rzecz dla mnie, bo siostra poprosiła, żebym kupiła jej szampon. Akurat była promocja, więc się zapytałam jej, czy może być taki. I tak kupiłam jej jakiś nowy Pantene Pro V, intensywnie regenerujący, bo akurat moja siostra potrzebuje nawilżających szamponów do włosów, a ja oczyszczających. Widzicie, siostra ma jakie różne potrzeby. Dobrze, co ja tu jeszcze mam? Aha, dobra. Kupiłam moją ulubioną herbatę jaśminową, bo już mi się kończy i zawsze jak jestem w Rossmannie, to lubię kupić nawet troszkę na zapas, bo potem jak się skończy, to nigdy nie mogę jej znaleźć. Jeżeli lubicie sushi i herbatę jaśminową, to polecam tą Streama. Jest naprawdę smaczna i bardzo fajnie się zaparza, lubię ją. Sami widzieliście, że dzisiaj ją piłam i akurat dzisiaj spojrzałam rano, że po przyjściu z kościoła, że mam końcówkę, więc po prostu od razu kupiłam. Tu dostałam jakąś próbki kremów Eveline. W środku są próbki.
O, do różnego wieku. I kody rabatowe, więc zobaczymy. A może coś się wykorzysta. Czy ja osobiście kremy nie potrzebuję, ale zobaczymy. I kupiłam sobie opaski do włosów, bo szczerze mówiąc lubię sobie, w szczególności teraz jak mam takie, o widzicie, dzisiaj mi nawet włosy wchodzą w oczy. Jak mam troszkę dłuższe włosy, nie lubię przy komputerze pracować, jak mi wchodzą do oczu, nie? Więc po prostu kupiłam sobie opaski do włosów. To jest zwykła czarna taka, wiecie, po domu na co dzień. Nic szczególnego, nic szykującego. I kupiłam sobie taką opaskę z kokardką. Może do jakiejś stylizacji, wiecie, do jakiejś sukienki, spódnicy. Zawsze lepiej mieć dwie, bo one niestety pękają strasznie. Kiedyś w gimnazjum strasznie używałam dużo opasek do włosów. Chyba zniszczyłam w przeciągu roku z 20, więc to też się nie ma co za bardzo przejmować. O, i ostatnia rzecz, jedyna z kolorówki w tej torbie to jest, dlatego uciekła na dół. Kupiłam żel z Wibo do brwi, bo słyszałam, że jest dobry, że dobrze się utrzymuje, że fajnie nie skleja, tylko ładnie utrzymuje brwi. I szczerze mówiąc nie chciałam po raz kolejny kupywać tego z Bronze Satin Drama, bo on kosztuje chyba w tej chwili 28 zł, więc trochę dużo, a ten kosztuje 10,30 chyba, jeżeli się nie mylę, więc przetestuję i zobaczymy. Okej, to chciałam kupić tą kredkę do brwi z Wibo, ale muszę jeszcze sprawdzić, bo kupiłam nie ten kolor, będzie bóle. I muszę teraz zobaczyć, który kolor muszę kupić, bo jeden jest beznadziejny, bo jest rudy. Też dzisiaj jestem z siebie zadowolona, bo kupiłam wszystko, co mi było potrzebne, ale z drugiej strony jestem lekko wkurzona, bo nie było ani maseczek właśnie z Garniera, tylko były te w słoiczkach, to drogie. Nie było... Czego jeszcze potrzebowałam? A, jeszcze powinnam mieć, poczekajcie, jeszcze powinnam mieć jedną rzecz w siatce. Mi się coś przypomniało. Też kupiłam jeszcze jedną rzecz. Aha, uciekła na sam spód. Chciałam kupić sobie mały antyperspirant, bo on taki duży, ciężko zużyć. A jednak nie. A kupiłam sobie po prostu zwykłą 50 tego, co kupowałam miniaturkę do Rzymu. To jest mój ulubiony antyperspirant Nivei. Sprawdza mi się, nie zostawia plam. I to jest jedyny antyperspirant, ogólnie antyperspiranty z Nivei, po których nie mam uczulenia. Bo po reszcie, czy to jest Rexona, czy to jest Fa, czy cokolwiek innego, dostaję uczulenia po 2-3 tygodniach, więc bez sensu. Poczekajcie, zostawię, okej. Teraz to już wszystkie zakupy. I musiałam gdzieś, kurczę, się w siatce zapłacić na spodzie. Ja już myślałam, że mam pustą, bo mam lekką siatkę, nieważne. I wiecie, po prostu nic nie było. Chciałam mały antyperspirant, nie było. Chciałam maseczki, nie było. Chciałam ten tonik z Evre, nie było. I tak powiem wam, że wyszłam lekko zniesmaczona, bo połowę zakupów nie kupiłam. Ale okej, dobrze, że jest to, co jest. Może uda mi się jutro podskoczyć do natury, ale to będzie zależało od pogody. Bo jeżeli będzie lało tak jak dzisiaj, to szczerze mówiąc mi się nie chce. Ale może bym pojechała tym razem do Wejherowa, bo właśnie w naturze jest bardzo fajny, duży wybór maseczek. I powiem wam, że bardzo lubię jeździć do natury po pielęgnacji, bo jest po prostu duży wybór. I może mi się uda dostać zamiast tego z Evra mój ulubiony tonik. Zobaczę, po prostu popatrzę.
A teraz idę to wszystko pochować i odezwę się do Was potem. Siedzę właśnie przy kompie, bo mam trochę roboty. Odpowiadam na maile, na Wasze komentarze, ale też muszę coś tam jeszcze zrobić. Ze mną widzicie chaos, bo robię porządki w kosmetykach. Nie będę się teraz za dużo na tym rozwodzić, ale muszę zebrać po prostu buble i nagrać dla Was weekend film. Muszę również, wiecie, zebrać projekt Denko, bo niestety nie będę go nagrywać. Zebrało mi się naprawdę dużo produktów, ale jak zobaczyłam, co to jest, no to było nudne do oglądania. Na przykład same żele pod prysznic, które i tak widzieliście w holach albo w ulubieńcach, same suche szampony, te same szampony do włosów. Stwierdziłam, że to jest bez sensu, żebym nagrywała projekt Denko. Mi się w ogóle bardzo ciężko coś takiego nagrywa. Dodatkowo ja nie mam gdzie tych produktów trzymać, denerwuje mnie, że trzymam śmieci i jakoś nie widzę sensu w tym wszystkim. Dlatego po prostu będę nagrywać i ulubieńców, i buble, a to, co jest po środku, to po prostu było okej, ani nic rewelacyjnego, ani nic złego. Będziecie po prostu wiedzieli, że było okej. I muszę po prostu zrobić porządek, bo też zauważyłam, że mam wśród, nie wiem, pielęgnacji produkty już zużyte, bo gdzieś tam jakieś opakowanie zostało, bo miałam przyłożyć do torby z projektem Denko, a nie przyłożyłam. Wiecie, taki ogólny chaos zapanował, dlatego muszę tam posprzątać. Mam nadzieję, że wyrobię się w weekend, bo dzisiaj na pewno ze wszystkim się wyrobię, ale postaram się, żebym do końca weekendu miała to zrobione. I jeszcze chciałam Wam coś powiedzieć. Dostałam dzisiaj fajną informację z pracy, bo w chwili obecnej jestem już na drugiej umowie, która kończy się z końcem kwietnia. I powiem Wam, że dostałam informację, że pracodawcy są ze mnie zadowoleni, że bardzo fajnie pracuję, że jak jeszcze trochę się postaram, to naprawdę będę fajnym, dobrym pracownikiem, więc takie motywujące, prawda, że są ze mnie zadowoleni, że podoba mi się moja praca i powiem Wam, że tak to mi poprawiło humor. W szczególności, że teraz jeszcze mam wolne i tak wiecie, człowiek się nad różnymi rzeczami zastanawia i cieszę się, że mam tą pracę. Nie spodziewałam się, że będzie tak fajnie i tutaj mówię szczerze. Tak w ogóle się zastanawiam, czy nie nagrać Wam na weekend tagu kobieta pracująca. Mogłabym Wam trochę opowiedzieć o tym, co w życiu robiłam. Nie jest tego dużo i to od razu powiem, że w tej chwili jestem w trzeciej pracy, ale myślę, że trochę ciekawych informacji bym miała. Dajcie mi znać, czy bylibyście zainteresowani. A ja teraz pozałatwiam jeszcze spraw i może obejrzę sobie serial. O, odcinek kości to dobry plan, bo mam szczerze mówiąc ochotę po prostu dzisiaj odpocząć, trochę posprzątać i dalej odpoczywać. Taki dzień na luzie. Jakoś dzisiaj nie mam ochoty na konkretną kolację, dlatego zjem sobie jogurt, ale chciałabym Wam nawet coś opowiedzieć. W zeszły poniedziałek, o ile się nie mylę, w Lidlu był tydzień meksykański. Bardzo mnie to ucieszyło, bo jak wiecie dobrze, ja uwielbiam kuchnię meksykańską. I oczywiście zaraz w poniedziałek byłam w sklepie. Kupiłam tortillę, kupiłam salsę, kupiłam pizzę w dwóch rodzajach. Była ostra, ale była naprawdę smaczna. I dawno nie jadłam tak ostrej, ale tak dobrej pizzy. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o pizzę mrożoną, nie przepadam za mrożonymi pizzami, ale Akurat te z Lidla są wyjątkowo dobre, jak na mrożonki oczywiście. I czasami, wiecie, nie mam czasu na to, żeby zamówić skądś pizzę, a u nas jeszcze jest taki problem, że niestety najlepsza pizzeria w mieście się zepsuła i teraz są trzy takie, gdzie pizza nie jest zła, ale nie jest przepyszna i nie zawsze mam ochotę zamawiać taką średnią pizzę, więc czasami po prostu coś odgrzewam. I właśnie zauważyłam, że w ofercie jest jogurt i to jest jogurt o smaku passiflory i limonki. Zaraz wam przeczytam dokładnie. To jest, tak, marakuja, dobrze kojarzyłam tłumaczenie. Widzicie, on wygląda w ten sposób i ja go kupiłam najpierw w dwóch sztukach chyba, czy trzech. I jak spróbowałam, to po prostu <laughs> potem wykupiłam sporo sztuk, bo tak mi zasmakował. On jest kwaskowaty, ale nie jest taki kwaśny, wiecie, że wam wykręca w twarz w drugą stronę, tylko jest przyjemnie kwaskowaty. Ale jest fajny ten balans między słodką marakują a kwaśną limonką. Dodatkowo są pestki marakui, które tak fajnie chrupią. I ten jogurt jest dla mnie przyjemnością. Teraz mam pół lodówki tych jogurtów dosłownie. W sensie mają długą datę, ale po prostu wszyscy w domu się w nich zakochali, więc jemy je namiętnie. I co chciałam powiedzieć, zauważyłam też, że moje paznokcie się wreszcie poprawiły, więc niedługo będę robić hybrydę, może w przyszłym tygodniu. I tutaj też powiem, że ja, dla też nowych widzów, bo ostatnio doszło bardzo dużo nowych widzów, ja mam problemy z brakiem wapnia w kościach, ale nie tylko objawia się to w kościach, ale również w paznokciach. I jak na przykład to, że mam akurat w danej chwili dużo mniejszy poziom wapna w organizmie, od razu nie widać tego, wiecie, tak po mnie, bo nie łamie się, praktycznie się w ogóle na razie nie łamie, więc jest to mega pozytywne. Ale i też nie mam czegoś takiego, że nie wiem, spadnie mi poziom wapna i od razu się łamie, tylko pierwszy widać to u mnie po paznokciach. Jako dziecko miałam naprawdę bardzo łamliwe paznokcie, które wyglądały strasznie i ciężko mi było o nie zadbać. I później, kiedy już tak zaczęłam, wiecie, być trochę starsza, to już było coraz lepiej. Ale ostatnio miałam problem, że cały czas, wiecie, one były takie miękkie i pojawiały mi się takie przebarwienia tutaj na płycie, takie białe plamki. I zawsze właśnie jak byłam dzieckiem, jak pojawiały mi się takie plamki, to później mi pękał w tym miejscu paznokieć. Dlatego bardzo uważałam, wiecie, skracałam je, ścinałam, piłowałam, używałam odżywek i przeróżnych, żadne jakoś nie były wybitne, tylko jedna, która dostałam w paczce od widzów, czyli była fajna. I powiem wam, że teraz widzę, że wreszcie mi zeszły te białe plamy. Mam co prawda bardzo krótkie paznokcie, ale już są twardsze, więc super. Dlatego wcinam jogurty na potęgę.
I też jak znajdę fajny smak jogurtu, to powiem wam, że mi to sprawia frajdę zjeść dobry jogurt. Kiedyś, wiecie, jak były tylko mały wybór tych jogurtów i były w kółko truskawkowe, wiśniowe i naturalne, no to jakoś mi nie smakowało. Ale jak właśnie teraz są różne takie, wiecie, bajeranckie jogurty, jak na przykład ten meksykański, czy w Lidlu uwielbiam takie jogurty, gdzie mamy na górze taki mus, taki dżemik jakby. One też są przepyszne, też ich mam sporo w lodówce w tej chwili i staram się co najmniej jeden dziennie jeść i czuję różnicę, tak, po paznokciach, więc na plus. Dobra, ja zabieram się za jogurt i odezwę się do Was później. I dzisiaj też nie będę na siłę przedłużać tego vloga, bo mało się dzieje, ja sobie po prostu odpoczywam i wiecie, robię wiele rzeczy na kompie i po prostu mam czas dla siebie. Dlatego ten vlog będzie krótki, ale mam nadzieję, że mimo wszystko przypadnie Wam do gustu. Jest koło 23. Ja właśnie kończę montować vloga, więc stwierdziłam, że po prostu tylko się z Wami pożegnam, dogram końcówkę i zmontuję go. Powiem Wam, że dzisiaj ogarnęło mi lenistwo, nie chciało mi się już wieczorem montować, ale wiem, że jutro nie wiem, jak będzie wyglądał mój dzień, a nie chciałabym, żeby już drugiego dnia ten vlog był późno bardzo, więc stwierdziłam, że to jest tylko tak naprawdę 15 minut, dam radę, zmotywuję się. Jakoś dzisiaj mam taki dzień lenia, nie wiem czemu. Może też ta pogoda, bo tak jakoś na to wpłynęła. A, nie powiedziałam Wam, że jak jadłam kolację, to zauważyłam, że pada bardzo gruby, mokry śnieg, więc może rano będzie biało. Jestem ciekawa. Tym bardziej, że niby w dzień jest ciepło, ale wieczorami jeszcze są przymrozki, więc może być ciekawie. Będę się już z Wami żegnać. Tak jak mówiłam wcześniej, nie chcę na siłę przedłużać tego vloga, żeby nie był nudny. I taka jak jest zasada vlogowego roku, pokazuję Wam po prostu dni, jakie są. I jeżeli dzień jest po prostu spokojny, domowy, czy chillowy, albo leniwy jak dzisiaj, to po prostu pokazuję to zgodnie z prawdą. Mam nadzieję, że mimo wszystko ten vlog przypadł Wam do gustu. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. W kolejnym filmie widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!